Otwieranie projektu zapisanej wcześniej prezentacji. Aby otworzyć zapisaną wcześniej prezentację, należy wskazać kursorem myszy przycisk o nazwie Plik, kliknąć w ten przycisk, wciskając raz lewy przycisk myszy. Następnie z listy poleceń po lewej stronie należy wskazać kursorem myszy i kliknąć w polecenie Otwórz. Kolejną czynnością będzie otwarcie folderu, w którym znajduje się zapisana prezentacja. W tym celu kliknę w pozycję Komputer, wskażę kursorem myszy ikonę dysku lokalnego C, nacisnę dwa razy lewy przycisk myszy. Kolejno zaznaczę folder o nazwie Lekcja, wskazując go i naciskając raz lewy przycisk myszy, następnie klikam w przycisk Otwórz. Zaznaczam prezentację o tej nazwie, wskazując i naciskając raz lewy przycisk myszy, następnie klikam w przycisk Otwórz. Prezentacja została otwarta.